Dawno się nie spotkałem aż z tak agresywnym królikiem już, że się gryzą, że jeden jest taki powygryzany, troszkę ma sierść. Teraz to będziecie miały luksus tutaj, maluchy. I ona sobie będzie już mogła czekać na przyszłego jakiegoś tam lokatora. Właśnie tutaj, naprzeciwko tych klatek, będzie dobre miejsce.
Jump into the car on a Friday night. I wanna drive with you. Looking for a bar in the nearest town. I never seen a sky so blue.
Dzień dobry, dzień dobry kochani, witam was serdecznie w kolejnym vlogu. U nas znowu się zima pojawiła, zobaczcie sami, że spadł śnieg dzisiaj w nocy. Miało już być koniec, miało być po mrozach, miało być już cieplej, a tu nagle pojawiło się znowu trochę śniegu. Ale jednocześnie jest już też odwilż dzisiaj w ciągu dnia, także to, co spadło w nocy, to myślę, że się niebawem rozpuści. Chciałem wam pokazać tutaj ptaszynek dzisiaj bardzo dużo widzę przy jedzonku. Są wróbelki, to znaczy mazurki i dużo sikoreczek, ale no teraz wszystkie uciekły, więc się postaram trochę przyczaić na nie. Tutaj kurki też na spacer sobie wyszły, bo już jest trochę cieplej, więc są zdecydowanie bardziej kurki chętne na wychodzenie na zewnątrz.
I could go 1,000 miles as long as I'm with you. Yeah, you're taking me high. Ain't nobody like you. Talking about yourself and you make me smile. I could listen all night long. I tell you about the time when I first met you, listening to our favorite song. Walking on the street when you caught my eye, something about the way you move. No, there ain't nobody like, there ain't nobody like. So lucky to be yours. And you're taking me high.
A co tutaj są za imprezy przy mojej słomie, co sobie przyniosłem? <laughs> A no właśnie, przyniosłem sobie słomę, słuchajcie, i pościeliłem tutaj nowe klatki, nowe te komory przygotowałem sobie dla królików. Dlatego, że tak, po pierwsze, z tych dwóch chłopaków muszę jednego zabrać, dlatego, że zaczęły się gryźć, zrobiły się po prostu już agresywne wobec siebie. No to mogłem się z tym, liczyłem się z tym, że tak po prostu będzie prędzej czy później. Dlatego jeden z nich wyląduje sobie w osobnej klatce. A tutaj przygotowaliśmy, przed chwilą poprosiłem Daniela, żeby mi tutaj wyciął dziurę w tej klatce. To były, jak wiecie, dwie osobne, normalnie komory zabudowane, tutaj była ściana. Poprosiłem Daniela, żeby wyciął mi tutaj deski, dlatego że potrzebuję jednej dużej klatki, żeby przenieść tutaj samiczkę z młodymi.
Za chwilę wam je w ogóle pokażę, bo na pewno chcielibyście je zobaczyć. Muszę już je przenieść, dlatego że w tamtej klatce jest już mało miejsca, a z racji tego, że jest ich aż 6, no to już tam się robi trochę tłoczno i szybko się robi, wiecie, bałagan, szybko jest dużo kupek w tej klatce. Dlatego jak dostaną teraz taką podwójną, dużą klatę, to myślę, że no należy im się, no nie, na taką dużą rodzinkę. Gąski tutaj mi się bacznie przyglądają, co się tutaj dzieje, co się tutaj wyprawia. Co to za taczki, co to za pojemniki. One zawsze są stróżami tutaj i wszystko muszą obserwować i nadzorować. Każdą czynność. No i biegusy to oczywiście też wiadoma sprawa. Dobra, no i jeden łobuz przeniesiony. Za chwilę dostanie tutaj sianko i jedzonko. Teraz będą mogły się skupić na tym, żeby ładnie rosnąć i dojrzewać, a nie na tym, żeby się cały czas przeganiać. No widzicie, było spokój do jakiegoś momentu, do pewnego momentu, natomiast ostatnio już parę dni cały czas widziałem, że się gryzą, że jeden jest taki powygryzany, troszkę ma sierść. Do karmidełka było ciągle nasypane, wiecie, słomy, jak się ganiały po klatce. A że jakoś tak, no wiecie, przez te porody, no nie miałem czasu się za to zabrać, tylko tak rano wskakiwałem szybko do tych królików, dawałem im jeść wodę, takie, wiecie, podstawowe rzeczy, odmrażałem poidełka i nie mogłem się jakoś za to zabrać, żeby je w końcu przenieść, ale dzisiaj mam taki troszeczkę wolniejszy dzień, żadna koza nie rodzi, także wyrzucam królikom i mówię akurat, dobra, to trzeba przenieść tych chłopaków też, rozdzielić, żeby się już nie gryzły, żeby miały spokój. Dobra, słuchajcie, mamy komplet, przeniesiona rodzinka. No teraz to będziecie miały luksus tutaj, maluchy. A nie się gnieździć w takiej malutkiej, pojedynczej klateczce. <laughs> Już widzę, że sobie zwiedzają. Tamten czarniutki poszedł, ciemniutki. A nie, tutaj jest ten ciemniejszy. Patrzcie, jaki piękny kolor. Bardzo ładny.
No i te srokacze oczywiście są przecudne. Każdy jest troszeczkę inny, ale właśnie chciałem wam pokazać, żebyście zwrócili uwagę, jakie one są długą tą sierść mają, jakie to futro jest gęste i grube. Myślę, że to właśnie przez to, że to są takie zimowe maluchy urodzone no w takie zimowe warunki. Przetrwały mrozy dosyć duże, więc pięknie się przystosowały do przetrwania tej zimy. No niesamowite futrzaki są. To wyglądają jak jakieś takie te miniaturki z takim długim futrem. <laughs> Piękne słodziaczki. No dobra, teraz będą miały tutaj fajne warunki. Myślę, że będzie to też wymagało teraz trochę mniej sprzątania, rzadszego, dlatego że no jak mają większą przestrzeń, no to nie będzie tak nakupkane mocno, wiecie, w jednym miejscu. Więc fajnie. Ale teraz mama jaka zadowolona też. Super, mamusia. Ja nie wiem, słuchajcie, kiedy one tak wyrosły. Nie wiem, co się dzieje z tym czasem. Dopiero co czekaliśmy przecież wszyscy na ten poród tej samiczki, już myśleliśmy, że nic z tego nie będzie. A tu proszę, już są i to jeszcze jakie wielkie te króliki. Za chwilę właściwie nawet się nie obejrzymy i już będę musiał je rozdzielać, jeżeli chodzi o płeć, żeby się tam nic złego nie wydarzyło, więc no naprawdę ten czas to leci. Po takich szkrabach, po takich maluchach to najlepiej widać, jak ten czas upływa i jak szybko one dorastają. Niesamowite po prostu. Dobra, słuchajcie, ja się teraz zabieram za czyszczenie tej klatki i widzimy się za chwilę. Żeby nie marnować siana tutaj stąd, bo im oczywiście dzisiaj już dawałem świeże sianko, no to wszystko postaram się wyciągnąć z tego paśniczka i przeniosę im do tej nowej klatki. Jedzonko z karmidełka wysypię, ale to się i tak nie zmarnuje, dlatego że kaczki sobie tutaj wszystko wyjedzą.
Dobra, słuchajcie, teraz tą klatkę zdezynfekuję, posypię sandezją, suchą dezynfekcją. I ona sobie będzie już mogła czekać na przyszłego jakiegoś tam lokatora w przyszłości. Będzie sobie tymczasem odpoczywała, a jak posypię to sandezją, no to ona fajnie osuszy też tą klatkę, no i wiadomo, spełni swoje zadanie, czyli zdezynfekuje ją. Musiałem wypuścić kaczki, bo nic by mi nie dały powiedzieć. <laughs> Także niech sobie idą, pochodzą po podwórku i będzie przynajmniej ciszej. <laughs> Jaka radocha. Już tutaj temu panu wyrzuciłem, teraz jeszcze tylko pościelę. Ten tutaj samiec na samej górze zrobił się tak niesamowicie agresywny, że muszę wam powiedzieć, że za każdym razem jak mu daję jedzenie czy siano, no to próbuje zaatakować mi rękę. Nie wiem, co tam się w rudej główce poprzestawiało, ale no dawno się nie spotkałem aż z tak agresywnym królikiem już. Nasza samiczka, ta ruda nowozelandzka, też przez całe swoje życie miała takie odpały trochę, że potrafiła się rzucić na rękę, ale to tylko w takiej sytuacji, że gdzieś tam, no, wkładałem jej tą rękę do klatki i tak dalej. Tutaj czasami wystarczy tylko, że już zobaczy tą rękę i aż się tak już stroszy i się rzuca, także no, powiem wam, że <laughs> dosyć ciekawy egzemplarz, ale za to fajnie rośnie jak na drożdżach. Pokaż no chłopaku, czy tobie trzeba wszystko? Nie trzeba ci wszystkiego. Także jemu tylko wyrzucę, widzicie, tutaj ma wszędzie fajnie czysto, więc wyrzucę mu tylko tę część klatki, gdzie ma nakupkane, gdzie ma mokro. <laughs> Proszę mi nie zjeść łopatki.
Chcesz się przywitać?
Witajcie, witajcie.
<laughs> Zobaczcie, kto nas odwiedził. <laughs> To jak chcesz wywieźć, to musisz chwilę... Boże, jak latają biegusy. To wyrzucam. Daniel chce mi bardzo pomóc. <laughs> Wywieźć taczkę z tym, z gnojem, więc...
Bardzo, bardzo.
No to jeszcze od tych samiczek wyrzucę teraz i będzie już pełna taczka raczej. Dużo wygodniejsza by taka była. Ale ja nie wiem, czy w domu nie mamy takiej. No tak właśnie teraz rozmawiamy, słuchajcie, z Danielem, że przydałaby mi się tutaj taka do tych królików, do wyrzucania i w ogóle taka mała drabinka, wiecie, takie 2 stopnie tylko, taka plastikowa, niż wiecie, z taką się ciągle szarpie. Taka by była dużo lepsza i nawet gdzieś taką mamy, tylko trzeba ją odszukać. Już wyrzuciłem. Ale fajnie, no właśnie. No, idealnie. Super, nie trzeba się szarpać właśnie, o to chodzi. Malutka.
To ile jeszcze zostało? Raz, dwa, trzy, cztery.
Nie wiem, nie liczę.
A to jest ten, jedna taczka to jest.
No, czekaj, raz, dwa, trzy. Tak, 4 klatki.
To nie znaczy całe.
Nawet nie go całe, ale z tych klatek niektórych to są czyste króliki, przecież co robią w jednym miejscu, to tylko kupy. A ten to akurat jest brudas i wszędzie sra. No właśnie, jak już jesteśmy przy tych dziewczynach, to chciałem wam powiedzieć, że jestem z nich mega zadowolony i mega dumny z tego, jak one pięknie wyrosły. No przepiękne samice, takie wiecie, nie za grube, ale też takie, tak widać fajnie, mocno zbudowane. Duże, fajnie, pięknie wyrosły i powiem wam, że one są większe niż ten samiec, niż ich brat z tego samego miotu, z tego samego gniazda. Więc no naprawdę bardzo fajny materiał nam się trafił do dalszej hodowli. One oczywiście zostają i muszę sobie sprawdzić, bo nie pamiętam już dokładnie, Ale wydaje mi się, że one mają już koło 8 miesięcy, że raczej już będą miały. I już one by się chyba nadawały, tak mi się wydaje, bo są pięknie wyrośnięte do tego, żeby je pokryć pierwszy raz, żeby się dochować od nich też maluchów. Więc myślę, że w ogóle te samiczki, jak dam do nich samca tego srokacza, który jest dosyć duży i one są tak dosyć fajnie, mocno zbudowane, to naprawdę maluchy będą super. I znowu jakby się jakieś urodziły samiczki po nich, no to będzie znowu kolejny świetny materiał hodowlany. No tak brzydko mówię materiał hodowlany, no ale no tak się mówi. Także właśnie muszę sobie dokładnie policzyć na zdjęciach, kiedy myśmy kupili te maluchy. One już miały chyba około 2 miesięcy wtedy, jak myśmy je kupili. Więc no tak mi się wydaje, że one już będą miały około 8 miesięcy. Także niebawem na filmie być może będziecie świadkami krycia tych samiczek po raz pierwszy. Zobaczymy, czy się uda i co z tego wszystkiego wyjdzie. No także słuchajcie, plany są tak owocne, <laughs> plany są tak duże i szerokie, że niestety musimy się brać za budowanie tej drugiej klatki. Deski tam czekają już na budowę, więc tak się właśnie zastanawialiśmy, rozmawialiśmy z Danielem, gdzie tą klatkę postawimy. I tak sobie myślę, że chyba naprzeciwko, że właśnie tutaj, naprzeciwko tych klatek będzie dobre miejsce, bo po pierwsze będzie osłaniała jeszcze ta klatka, jak będzie stała tyłem, to będzie ona osłaniała jeszcze te klatki od słońca. I wiecie, jednocześnie się zrobi taki tunel, że wiatr też nie będzie hulał tutaj żaden, więc myślę, że to będzie bardzo dobre miejsce i bardzo fajne rozwiązanie. Taki się zrobi zaciszne i też zasłonięte od słońca miejsce tutaj, gdzie są te króliki. Także jak tylko wykoty się skończą, będzie już trochę więcej spokoju, no to będziemy się brać z Danielem za zabudowę tej klatki nowej. Dobra, a tymczasem ja się biorę dalej za ścielenie, kończę. Tak się tylko zastanawiam, kiedy przyjdzie ten czas. Czy w ogóle przyjdzie, że i tutaj zaczną się gryźć te chłopaki i ganiać i też będę musiał je rozdzielić. Może tak być, no bo tutaj w tej klatce, tak jak mówiłem wam, co były te dwa, to też było przez dłuższy czas spokój. No i dopiero mówię, od kilku dni zauważyłem, że coś się tutaj dzieje nie tak jak powinno i zaczęły się ganiać. No tutaj na razie niczego takiego nie widzę. One pięknie rosną oba, nie mają nic wygryzionego, nie ganiają się. Także no na razie jest ok, ale może przyjść też taki moment, jak i w przypadku tamtych, więc że trzeba będzie któregoś z nich ewakuować, agresora. No ale na szczęście tam jeszcze jakieś wolne klatki są, także coś ogarniemy wtedy. A może będzie dobrze, a może nie będą się ganiać. Gdzie moje bieguski maszerują? <laughs> Z dobrych wiadomości to mam taką, że teraz ma być przez chyba prawie tydzień temperatura dodatnia, nie ma być mrozów, więc nie trzeba będzie odmrażać 2 razy dziennie poideł.
I was worried you blow my reputation, but I figured it's not on me. Yeah, yeah, yeah. The way you're making me shiver, your hands on myself, I keep pulling the trigger, alright. This rare finger for people like.
I woda do kaczuszek, żeby się nie zmarnowała.
Well, darling, on my mind, I'm feeling so fly up in the zone now. I'm like a golden crown whirling high up in the sky.
Wszystkie spragnione pyszczki tutaj już przy poidełkach. Dźwięk się rozlega, kuleczek z poidełek. A ja tym akcentem będę kończył. Idę teraz namoczyć wysłodki, żeby nie zapomnieć dla krówek na kolację. I żegnam się z wami. Dzięki, że dzisiaj byliście. Trzymajcie kciuki za Helenkę, bo teraz czekamy na poród Helenki. Dzisiaj mamy 25, a Helenka ma na 28 termin, więc zostały 3 dni i miejmy nadzieję, że historia ostatnia się nie powtórzy, że już wszystko będzie dobrze i że te porody jakoś tak bezproblemowo, w miarę bezproblemowo nam miną, że nie będzie już takich przykrych sytuacji jak ostatnio. Także co? No zapraszam na następnego vloga, już myślę, że z koziarni. Myślę, że w następnym już podzielimy się, mam nadzieję, że radosną nowiną. Trzymajcie się ciepło, do zobaczenia, pa pa.
Ain't nobody like you.